Wspólne noce zamieniły się w zmiany przy łóżeczku, rozmowy w organizowanie logistyki dnia. A bliskość? Brzmi jak luksus, na który nie mamy już czasu. Bycie rodzicami to jedno, ale czy to oznacza, że musimy przestać też być parą? W tym filmie pokażę Ci, jak połączyć te dwie role. Jak odzyskać równowagę w związku, nawet jeśli czujesz, że między Wami powstał emocjonalny dystans. O czym dokładnie dzisiaj porozmawiamy? O tym, jak rozpoznać, że Wasz związek utknął w trybie jesteśmy tylko rodzicami. O tym, dlaczego tak się dzieje i co najważniejsze, jak wrócić do bycia parą, nawet jeśli czasu i energii jest zdecydowanie mniej. Zanim jednak wgryziemy się w ten temat, zasubskrybuj mój kanał, aby żaden nowy film nie umknął Twojej uwadze i żebyś zawsze miała dostęp do treści, które właśnie poruszają tematy związkowe, kiedy jest się rodzicami. Okej, zacznijmy od tego, jak w ogóle rozpoznać, że Wasz związek zaczął funkcjonować w trybie tylko rodzicielskim. Że już jakoś ciężko jest zauważyć, że jesteście parą, a raczej widzimy to, że jesteście rodzicami. Sprawdź, czy to ten moment. Po pierwsze, wasze rozmowy kręcą się głównie wokół dziecka. Co jadło, jak spało, kiedy szczepienie, a kiedy najnowsze, nie wiem, wystąpienie jakieś w przedszkolu. Wszystko kręci się wokół dziecka. I zauważasz, że dawno nie było takiego momentu, kiedy ostatnio rozmawialiście o sobie nawzajem. Może być też tak, że zauważasz, że dawno nie mieliście czasu tylko dla siebie, jako dla pary. Jeśli każda wasza wolna chwila jest wykorzystywana na odpoczynek, nadrabianie obowiązków, tudzież sen i nie ma przestrzeni na to, żeby jakoś ten czas spędzić razem, to znak, że wasza relacja zeszła na dalszy plan. Takim trzecim objawem, który może jakoś wskazywać na przejście w tryb wyłącznie rodzicielski, jest to, że w ogóle masz takie odczucie, jakbyś była tylko rodzicem, jakbyś była tylko współlokatorką, a nie partnerką. Czyli jesteście razem, ale mijacie się w tej codzienności. Macie wspólne zadania, ale być może masz takie odczucie, że jakoś, nie wiem, zniknęły wasze wspólne marzenia. To, co wiemy z badań, to to, że sześćdziesiąt siedem pa-, sześćdziesiąt siedem procent par doświadcza spadku satysfakcji ze związku w pierwszym roku po narodzinach dziecka, czyli zdecydowana większość. I wiemy też, że brak czasu dla siebie jako pary jest jednym z głównych powodów oddalenia się partnerów w długoterminowych relacjach. Czyli jeśli wasza ostatnia randka to była wizyta w sklepie, to myślę, że czas coś zmienić.
Dlaczego się tak dzieje? Dlaczego my wchodzimy w ten tryb tylko rodzice, współlokatorzy, a nie para? Po pierwsze, brak czasu i zmęczenie. <laughs> Na pewno nie, nie muszę Ci pewnie o tym mówić, ale opieka nad dzieckiem to jak praca na pełen etat, tylko że nie ma tutaj przerw, nie ma urlopów, po prostu jest się rodzicem. I kiedy nachodzi na to całe zmęczenie, niewyspanie, no to większość rodziców funkcjonuje w pewien sposób w trybie przetrwania. A to oznacza, że partnerstwo schodzi na dalszy plan. Drugim takim elementem jest przesunięcie priorytetów i to jest całkowicie normalne, że dziecko przechodzi na pierwsze miejsce, ale jeśli para zostaje na ostatnim miejscu, no to ta relacja rzeczywiście zaczyna się rozluźniać. I z czasem para przestaje postrzegać siebie jako kochanków, partnerów, przyjaciół, a zaczyna funkcjonować jako taki team do ogarniania życia. Trzecim takim elementem jest zaniedbanie bliskości. I mam tutaj na myśli zarówno bliskość fizyczną, jak i bliskość emocjonalną. Nie mówię tylko o seksie. Chodzi o całą czułość, o dotyk, o przytulenie, o wzajemne słuchanie siebie i jakoś współprzeżywanie emocji. To te wszystkie drobne gesty, które jakoś budują poczucie więzi. I parom, które codziennie okazują sobie choćby minimalną czułość, łatwiej jest utrzymać bliskość, nawet w takich najbardziej wymagających okresach życia. I ja mam świadomość tego, że w natłoku obowiązków, braku snu, codziennej logistyki, myśl o dbaniu o związek może brzmieć jak luksus albo jak ogromne wyzwanie. Ale paradoksalnie to właśnie wtedy, gdy wszystko inne nas przytłacza, najbardziej potrzebujemy poczuć, że nadal jesteśmy dla siebie ważni. I nie, to nie muszą być wcale drobne, takie, wiecie, ogromne jakieś gesty, jakieś wielkie wydarzenia. Wystarczą małe, regularne działania, które przypominają: hej, my wciąż jesteśmy parą. Ty wciąż jesteś dla mnie ważny. Okej? Co można zrobić? Punkt pierwszy. dziesięć minut dziennie na my, czyli na was. Tylko i wyłącznie dla was. Bez dziecka, bez obowiązków, bez przeglądania listy zakupów, czy omawiania, co jeszcze trzeba zrobić w tym tygodniu albo tego dnia. dziesięć minut dziennie tylko dla was, dla pary.
To może być dziesięć minut na kanapie, przy herbacie albo wieczorem w łóżku przed snem. I nie chodzi o to, by wymieniać się informacjami, tak, żeby to była taka, <laughs> no właśnie, taka wymiana, jakby takie check, sprawdźmy, okej. Tylko chodzi o to, żebyście przez ten czas pobyli ze sobą jako ludzie, a nie logistycy rodzinni. Możesz zapytać, jak się dziś czujesz jako partner, partnerka, a nie tylko jako rodzic. Albo co ci dzisiaj sprawiło radość, z czego jesteś dzisiaj za-, najbardziej zadowolony. Badania pokazują nam, że pary, które mają codzienny kontakt emocjonalny, nawet krótki, rzadziej się kłócą i z taką większą łatwością się wspierają. To jak codzienne ładowanie baterii waszego związku. Nie? To żeby, <laughs> żeby się zupełnie nie wyładowała, no to ładujemy każdego dnia, po troszku. Drugim takim sposobem, który może być dla Was pomocny, żeby jakoś na nowo poczuć się parą, a nie wyłącznie współlokatorami czy rodzicami, to jest mm, tworzenie i przeżywanie takich mini randek. I to spokojnie może być coś, co możecie zrobić w domu. Więc nie czekaj na idealny moment, aż dzieci będą u babci, ty będziesz miała świeżo umyte włosy i energię na gotowanie kolacji. Randka to nie wydarzenie, to intencja. Zgaście światło, zapalcie świeczkę, zjedzcie razem coś prostego, nawet tosty czy budyń z torebki. Liczy się nastrój, nie menu. Liczy się to, że jesteście razem i że macie taką przyjemność z tego obcowania ze sobą razem, z randkowania. Możecie obejrzeć, nie wiem, śmieszne filmiki albo powspominać jakieś swoje pierwsze spotkania, poprzeglądać wspólne zdjęcia. I spróbujcie ustalić, że raz w tygodniu, nawet jeśli tylko na trzydzieści minut, właśnie macie randkę bez dziecka w centrum uwagi. Tak? Czyli właśnie chodzi o to randkowanie wspólne. I pamiętaj, że spontaniczność może się wydarzyć nawet w domu, nawet między zmywaniem a usypianiem. Wystarczy zgoda na to, że te małe momenty się liczą, że wy chcecie je wspólnie ze sobą przeżywać. Trzeci punkt to wzmacnianie czułości i w ogóle okazywanie sobie czułości bez konkretnego powodu. I chcę tutaj zauważyć, że czułość nie jest tylko wstępem do seksu. Może być, ale czułość to ten format języka miłości, który mówi, jesteś dla mnie ważny, ważna, nawet w tym całym chaosie.
Eee, przytulenie w kuchni, zanim rozbiegniecie się do swoich zadań. Delikatne muśnięcie ramienia, kiedy mijacie się w korytarzu. Pogłaskanie po plecach, kiedy partner myje naczynia. Buziak w czoło albo wiadomość dziękuję ci, że jesteś w środku dnia. To wszystko są elementy czułości, które składają się na to, że pokazujemy drugiej osobie: hej, jestem tutaj z tobą, widzę cię, jesteś dla mnie ważny. Badania pokazują, że pary, które codziennie wymieniają między sobą chociaż jeden taki gest czułości, mają większe poczucie bezpieczeństwa w relacji i większą satysfakcję z bycia razem. I ja wiem, że to wszystko może się wydawać małe, ale właśnie te drobne momenty budują fundament. Nie wielkie, spektakularne gesty, wyjazd do Paryża, ale to codzienne widzę cię, jestem z tobą, kocham, choćby bez słów. Pamiętaj, że wracanie do bycia parą to nie jest sprint. To raczej codzienny spacer. Małe kroki, które z czasem prowadzą do większej bliskości. To właśnie w codzienności między pieluchami <laughs> a kolacją można odnaleźć siebie na nowo. Jeśli masz ochotę, to napisz w komentarzu, co ty chciałabyś zacząć robić, żeby znów poczuć, że jesteście parą, a nie tylko rodzicami. Może masz jakiś swój sprawdzony, nie wiem, sposób, pomysł albo coś, co chciałabyś wprowadzić. Podziel się, jestem bardzo ciekawa i wierzę, że dla innych kobiet też będzie to inspiracja. Możesz też pobrać mój dziennik partnerski, w którym znajdziesz dziewięćdziesiąt pytań, które pomogą Wam wrócić do głębokich rozmów i odkrywania siebie na nowo. Ale też jeśli ten temat Cię poruszył, to zapraszam Cię do obejrzenia mojego filmu o najczęstszych błędach komunikacyjnych świeżo upieczonych rodziców. Tam omawiam konkretne pułapki, w które wpada wiele par i pokazuję, jak można komunikować się lepiej. Z uważnością na siebie i partnera, a nie z rosnącym dystansem. Kliknij tutaj, tutaj, tutaj <laughs> i zobacz teraz. Dzięki, że byłaś i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmie.